Witam zodiakalne byki w czytaniu do końca roku dla Was. Jest to czytanie, w którym sprawdzamy sobie energię sześciu miesięcy ostatnich tego roku, a więc lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Patrzymy, co tutaj się pokaże u Was, co do końca roku u Was i na co się przygotować. Dodatkowo wyciągniemy sobie rady na jakby trzeci kwartał i czwarty kwartał tego roku, bo jest to druga część e, roku, więc e, trzeci i czwarty kwartał. W pierwszej części roku byłby to pierwszy i drugi, ale to już będzie ostatni. Patrzymy, co u byków do końca roku. Co u byków do końca roku? E, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. E, oj, no taka mieszana energia u byków. E, w lipcu dobre wiadomości, powodzenie w za załatwianiu jakichś spraw, takie e, sprawy załatwione e, i kończące się sukcesem dla Was, zwycięstwa, dobre wiadomości, powodzenie mm, tutaj e, jest po Waszej stronie, no Wy tutaj zwyciężacie w jakiejś sprawie, więc dobre wiadomości, sukces, um, taka moc przy Was, żeby załatwić wszystko tak, jak chcecie. W sierpniu uważamy na finanse, bo tutaj jakaś samotność też się wkrada um, u Was, czyli e, sprawy finansowe. E, warto tutaj zwrócić uwagę, żeby nie popaść w jakieś długi, czy też w, nie wydać za dużo w lipcu, a w sierpniu obudzić się z ręką w nocniku. I tak jak wspomniałem, samotność tutaj się pokazuje, więc możecie mieć uczucie, że jesteście sami, a samotni tutaj też być może w zdrowiu u niektórych coś będzie szwankowało a, i być może tutaj będzie trzeba wydać pieniądze na leki, na leczenie i to też może być u byków taką kwestią trudniejszą w tym miesiącu. Sierpień, czy też wrzesień. Wrzesień to jest miesiąc walki u Was, miesiąc, w którym będziecie musieli zmierzyć się z przeciwnościami losu a, i będziecie tutaj musieli o coś walczyć, być może o swoją posadę w firmie, w pracy, czy być może w związku będą jakieś problemy, kłótnie, tutaj jakaś walka a, i jakieś takie wyzwania przed Wami, z którymi będziecie musieli się zmierzyć. Stoicie na wygranej pozycji, więc świetnie sobie z nimi poradzicie na pewno. Dziewiątka kielichów w październiku, więc miłe, fajne spotkania, wyjścia, jakieś okazje do świętowania. No tutaj spędzanie czasu ze znajomymi, chęć rozrywki, chęć zabawy, ale też miesiąc, w którym będziecie tak naprawdę udawać, um, robić minę do złej gry, ale dobrą minę do złej gry, ale też udawać, że wszystko jest w porządku, gdy tak naprawdę być może nie do końca będziecie czuli, że jest w porządku, bądź być może nie do końca będziecie czuli się super, ale będziecie udawali, że wszystko gra, że jest świetnie, a więc miesiąc takiego udawania, ale możecie mieć też styczność z osobą, e, która będzie udawała. Być może myślę, że wy po przejściach takich e, będziecie po prostu chcieli zapomnieć o tym, dobrze się bawić, a e, gdzieś w środku będzie was to gryzło, jednak na zewnątrz tego okazywać nie będziecie. Listopad, miesiąc walki, jest znowu tutaj jakaś walka, jakiś konflikt, być może znowu mm, powróci coś z września u was w listopadzie. Jest walka, być może walka w pracy, być może w, w związku jakiś konflikt, jakaś kłótnia, być może konflikt wewnętrzny, miesiąc pod kątem konfliktu wewnętrznego, nie wiem co zrobić w tej sytuacji, nie wiem co zrobić w tamtej sytuacji. I tak zbiera się dużo sytuacji, w których nie wiecie co zrobić. A więc e, może Wam to towarzyszyć, bądź będziecie o coś walczyć, z kimś walczyć, z kimś tutaj się kłócić. Miesiąc czerwiec, mm, czerwiec, e, miesiąc grudzień, e, kochani, miesiąc ostatni dla Was, czwórka em, mieczy, a więc miesiąc spokojny już, tak, wszystko się poukłada, energia opadnie, energia walki, energia konfliktu, energia wszelkich tych spraw, które Was tak zajęły przez ten cały rok. Mm, I będziecie odpoczywać, być może znowu jakieś leczenie, być może znowu jakieś badania, pobyt krótki w szpitalu, bądź urlop, urlop, odpoczynek, zatrzymanie się w sprawach, więc tutaj będzie mm, stagnacja, no nic się nie dzieje, odpoczywacie, dochodzicie do siebie e, i dajecie sobie tutaj czas na odpoczynek. Rada na pierwsze trzy miesiące roku, y, drugiej połowy roku. Jaka jest tu rada dla byków? Trójka um, buław i na drugą połowę, czy też na ostatnie trzy miesiące roku. Jaka rada? Eee, Królowa Pentakli. No więc um, drogie byki, a rada na wasze pierwsze, na pierwsze trzy miesiące drugiej połowy roku jest taka, żebyście się nie poddawali mimo wszystko, mimo przeciwności losu, macie jakiś cel, do którego dążycie i może to być tak, że w lipcu już się dobrze zacznie dziać, a później pojawią się jakieś schody, które będziecie musieli przejść. Mimo wszystko karty radzą Wam, drogie byki, żeby nie zbaczać z ścieżki, którą zaczęliście, I nie rezygnować ze swoich celów, ze swoich tutaj planów, marzeń, do których dążycie. Uda Ci się, drogi byku, mówi karta rada dla Was, tylko musisz tutaj twardo stać na ziemi i nie poddawać się. Twój cel jest daleko, masz jeszcze jakąś drogę do przejścia i niestety po tej drodze czekają Cię różne e, dołki, różne blokady, różne kłody, które będziesz musiał przejść, z którymi będziesz musiał sobie poradzić, drogi byku. Zaś rada na drugie, czy też na ostatnie trzy miesiące drugiej połowy roku jest taka, żeby skupić się na swojej materii, na swoich sprawach materialnych, zawodowych, ogólnie żeby opanować chaos, który będzie trwał, ale żeby nie poddawać się. Znowu macie kartę, która mówi o tym, żebyście się nie poddawali, tylko żebyście trwali przy tym, co sobie postanowiliście, żebyście też dla kogoś nie zmieniali miejsca pracy, bo na przykład może być osoba konfliktowa, bądź osoba fałszywa, żebyście z tego powodu nie, nie rezygnowali z czegokolwiek, tylko siedźcie tam, czy też zostańcie tam, gdzie jesteście, siedźcie w miejscu, w którym jesteście i nie zmieniajcie nic dla kogoś. Jesteście silniejsi, poradzicie sobie z wszelkimi przeciwnościami losu. Musicie stać twardo na ziemi. To jest taka jedna duża rada dla Was. Um, stój twardo na ziemi. Um, dbaj o swój status, pilnuj swojego statusu. Nie pozwól, żeby ktoś tutaj Ci namieszał w życiu. Ale być może też jakaś kobieta, do której będziecie mogli się zwrócić w tym miesiącu, czy też w tym, w tych ostatnich trzech miesiącach o pomoc. Więc miejcie to na uwadze, drogie byki. Ogólnie rada jest taka, żeby się nie poddawać i żeby pędzić do przodu mimo wszystko, mimo przeciwności, które się pojawią, bo te przeciwności są jakby częścią waszej drogi i to jest też jakaś droga do przejścia dla was, ale na pewno sobie z nią, czy też z tymi przeciwnościami poradzicie. I to był przekaz dla was, byki, na, na um, ostatnie sześć miesięcy, na, na ostatnie na sześć miesięcy, które jeszcze zostało. Zachęcam Was oczywiście do reakcji, do polubienia komentarzy, subskrypcji, czy też um, udostępniania. Um, również sprawdźcie swój ascendent, bo warto. I życzę Wam jak najlepszego wykorzystania energii, drogowskazów, czy też e, rady na to, żeby dobrze przeżyć te, e, te pół roku, które jeszcze nam zostało w tym roku. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.